Danuta Siedzikówna miała zaledwie 12 lat, gdy w czasie II wojny światowej Rosjanie wywieźli jej ojca na wschód. 3 lata później straciła matkę, rozstrzelaną przez Niemców za współpracę z Armią Krajową. Pomimo to dziewczyna również wstąpiła do AK, gdzie przeszła szkolenie medyczne. W 1945 roku przyłączyła się jako sanitariuszka do oddziału partyzanckiego Zygmunta Szendzielarza o pseudonimie Łupaszka. Przybrała wówczas pseudonim Inka. Zapamiętano, że niosła pomoc zarówno rannym partyzantom, jak i ich przeciwnikom. Rok później została aresztowana przez Urząd Bezpieczeństwa i skazana na śmierć. W trakcie brutalnych przesłuchań nie zdradziła żadnych informacji na temat partyzantów. Odmówiła napisania prośby do władz o ułaskawienie. Z więzienia przesłała wiadomość: powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. Wyrok na niespełna 18-letniej Ince wykonano miesiąc po aresztowaniu.